Witam Was wszystkich. Jestem dzisiaj na konferencji u Marcina Osmana. Nie, to nie jest Marcin Osman, ale to jest Kamil Lelonek, którego kurs przerobiłam na temat biohackingu w Akademii Mirka Burnejko. I dzisiaj spotkałam mojego guru od biohackingu. Kamil, w mojej grupie odbiorców jest dużo osób, które, które chciałyby zacząć biohackować siebie. Można tak powiedzieć?
Tak, można tak powiedzieć.
Ale nie wiedzą, od czego zacząć, nie wiedzą, nie wiedzą, co to jest. Jakbyś mi mógł powiedzieć w kilku słowach tym moim ludziom, co to jest biohacking, z czym to się je.
Jasne, no biohacking to jest coś modnie teraz nazywanego, po to jest tak, tak nazwane biohacking, dlatego żeby trochę przyciągnąć uwagę ludzi, ale jest to tak naprawdę optymalizacja naszego stylu życia, naszego trybu życia, naszej aktywności fizycznej, diety, snu, innych aspektów, po to, aby czuć się dobrze, aby lepiej pracować, lepiej funkcjonować, aby nie czuć zmęczenia, aby czuć taki stały poziom energii w ciągu dnia. I to jest, to jest biohacking, czyli to jest po prostu esencja tego, jak zadbać o siebie w różnych aspektach swojego życia, po to, aby czuć się lepiej, aby być zdrowym, nie mieć żadnych dolegliwości, móc pracować wydajnie, produktywnie, łatwo zapamiętywać, koncentrować się, skupiać na swoich zadaniach. No i to wszystko uzyskujemy dzięki różnym technikom biohackingu.
No właśnie to, co ja zauważyłam, odkąd zaczęłam stosować te zasady, o których mówisz w swoim kursie, to to, że mam dużo więcej energii, dużo więcej siły, jestem w stanie dużo więcej dać z siebie.
Mhm. Mhm.
Jestem, nie jestem przemęczona, przepracowana, tak jak kiedyś to było, że ciągle chodziłam niewyspana na przykład, nie?
Jasne. No.
A dzięki temu mam więcej e, takiego pozytywnego też nastawienia do tego, co robię i do codziennego życia.
Mhm.
Więc to na pewno bardzo dużo mi dało. E, co e, tak naprawdę w jakichś trzech podstawowych zasadach powinno się robić, żeby zwiększyć tą swoją produktywność i zwiększyć poziom, poziom szczęścia w swoim życiu?
Mhm. No tak, takie trzy rzeczy, które polecam każdemu, to jest na pewno zadbać o odżywianie. Tutaj nie chodzi o stosowanie konkretnej diety, bo tak naprawdę dietę powinniśmy dobrać taką, na jakiej się dobrze czujemy i jaka nam służy. Tutaj liczy się bardziej bilans kaloryczny, jeżeli chcemy schudnąć albo osiągnąć efekty sportowe, natomiast istotne jest to, aby ta dieta była czysta, bez konserwantów, bez jakichś dodatków chemicznych, bez rzeczy sztucznych, które otwieramy z folii, tylko to było jak najbardziej naturalne, pojedyncze produkty. Więc to jest taki pierwszy filar.
Aha.
Drugim filarem jest aktywność fizyczna. Teraz głównie siedzimy, nasza praca jest bardzo często siedząca, siedzimy w komunikacji miejskiej, siedzimy w samochodzie, siedzimy podczas jakichś spotkań, więc bardzo ważne jest, aby zadbać o taką podstawową aktywność fizyczną. Jeżeli nie sport, no to chociażby spacery, takie dziesięć tysięcy kroków dziennie, codziennie będzie już świetnym rozwiązaniem, aby pobudzić ten nasz układ krążenia, aby dotlenić nasz organizm, aby po prostu odżywić go w te substancje, które gdzieś tam nas krążą, ale poprzez ruch one będą jeszcze lepiej dla nas biodostępne.
No i trzecim elementem, bardzo często, który teraz jest zapominany, jest sen, ponieważ śpimy mało, śpimy krótko, nie dosypiamy, często też mamy problemy ze snem, przez to ta jakość snu jest gorsza, więc zadbanie o jakość snu, o jego higienę, o to, abyśmy spali o właściwych porach, we właściwym czasie, czyli odpowiednia liczba godzin, no i we właściwych warunkach, czyli aby nic nas nie rozpraszało, jak jakieś światło padające z okna albo jakieś hałasy dochodzące gdzieś tam z innych pomieszczeń. Więc te trzy elementy, odżywianie, aktywność fizyczna i sen, będą świetnym początkiem, aby zacząć z biohackingiem.
Dobra, wielkie dzięki. Słuchajcie, czegoś więcej na ten temat na pewno dowiecie się, śledząc Kamila w social mediach. Ma swoje też metody przekazu informacji. <laughs> Zaraz się zareklamujesz.
Tak.
Ale przede wszystkim, jeśli chcecie się dowiedzieć podstaw i zacząć, to zapraszam Was do mojego kursu Teraz Ty. Link do mojego kursu znajdziecie w opisie do tego posta. A teraz Kamil, zareklamuj siebie.
No, mnie możecie śledzić na przykład na Biohacking Lelonek M E. Tam pokazuję, co robię i jak współpracuję, jak możecie ze mną współpracować. No i też mamy kurs akademia kropka p l ukośnik bio, w którym wyjaśniamy wszystkie aspekty biohackingu.
Dobra, wielkie dzięki. Słuchajcie, warto dbać o siebie.
Pewnie, że tak. Dzięki bardzo.